Wielokrotnie nagrywając rajdy wydawało mi się, że sama obserwacja pilotów i ich pracy nauczyła mnie już jak to powinno wyglądać, jak powinno się pilotować. Uznałem, że skoro wydaje mi się, że jestem taki mocny, to sprawdzę to. I dzięki Jeromiemu, którego możecie kojarzyć z Świat Offroad, udało mi się wystartować. Co prawda mieliśmy wystartować samurajem, a nie jeepem. Historię tego, co działo się przed rajdem, tego, co działo się na rajdzie, usłyszycie teraz w filmie.
Ale jestem podniecony, ja pierdzielę.
Jak się pewnie domyślacie, rzeczywistość bardzo szybko zweryfikowała moje umiejętności pilotowania, ale wpierw chciałbym opowiedzieć o imprezie, w jakiej startowaliśmy, bo była to impreza charytatywna. Pieniążki z niej były przekazane na hospicjum w Kartuzach. Był to pierwszy zlot pojazdów terenowych Kaszuby 4x4. Zdecydowanie na pochwałę zasługuje organizacja rajdu. Odcinki czasowe były zróżnicowane, więc dla każdego było coś innego. Każdy miał to, co lubi. Swoją drogą odcinki czasowe w taśmach to moja ulubiona formuła rajdu i rywalizacji. Na bazie rajdu nie brakowało atrakcji. Mogliśmy zobaczyć pojazdy amerykańskie i te stare, i te nowsze, a dzieciaczki mogły pojeździć terenówkami na siedzeniu pasażera.
Podobało się? Fajnie było?
Tak.
Piona. Tak jest!
Przygotowywaliśmy inny samochód, Samuraja, który niestety nawet nie był w stanie wystartować, bo silnik się zatarł.
Tak, wczoraj wieczorem. Wczoraj wieczorem dostałem wiadomość, że tragedia. Silnik w Samuraju padł. Jedziemy jeepem, tylko muszę go złożyć.
<laughs> No, do pierwszej w nocy składałem go.
Czekaliśmy do pierwszej nocy na sygnał, czy jeep jest gotowy.
No, prawie gotowy.
No tak, jako tako gotowy.
Ruszyliśmy, 7 godzina gdzieś. Pierwsza awaria, jaka była?
Opona.
Opona. Schodziło powietrze. Na stacji benzynowej dopompowaliśmy. Przejechaliśmy kilometr. Sprawdzenie, dobra, źle jest. Wstrzyknęliśmy płyn, zapasową oponę. Idziemy dalej. 30 km zeszła z felgi. Przy prędkości 60 na godzinę. <laughs> Oj. To się gotuje. Ja pierdolę, to kurwa jest niemożliwe. No tak wygląda. Kurde, ile tyle płynu poszło na marne.
No.
Nie no, dojechaliśmy trochę. <laughs> Złapaliśmy taką gumę.
Wygląda pięknie.
Nie no, chyba tej samej wielkości.
Dętkę udało się wymienić i dojechaliśmy na rajd, co prawda spóźnieni półtorej godziny, ale się udało. Dalej męczył nas problem luzujących się łożysk przednich kół. No i mieliśmy też problem z grzaniem się, przez co w jeepie było tak gorąco, tak tragicznie gorąco. Pierwsze dwa OS-y poszły nam bardzo gładko. Przejechaliśmy je szybko i z całkiem dobrym czasem. Zabawa zaczęła się na trzecim OS-ie, gdzie były torfy. Jeep mimo wielkiej mocy jednak waży 2300 i nie zawsze było tak łatwo przejechać. Samurajek zrobił to dokładnie tak, jak my chcieliśmy, no a skończyło się jak widać.
Gdzie to było? Tu w prawo?
Prawo! Jakoś tak. Chuj, nie pamiętam. Tu w lewo! Na te! Dobrze.
Dobrze.
Dobrze, prawo. Lewo, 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 mocno w lewo, mocno w lewo, mocno w lewo. Dobra. Prawo. Pamiętaj, blisko drzewka. No i na pełnej kurwie teraz. I ogień. Dobra, dobra. Trapy się włożyć, bo to jest do góry. Nie działa. Nie otworzy.
Nie działa?
A, jeszcze tak mocniej. Mi się wydaje, że trapy nic nie dadzą, ale spróbujmy. Trapy i gałęzie niewiele się zdały, więc musieliśmy skorzystać z pomocy wyciągarki. Podobało mi się.
Fajnie się czasem zakopać.
Tak, było bardzo miło. Szkoda, że nie udało nam się wyjechać, ale co się napaćkałem w błotku, to moje. Ja bardzo lubię się grzebać w błotku, jak widać.
Ja jak zobaczyłem, jak ten Śnider się wpierdzielił samurajem, to zrobił to samo co ja, nie?
Nawet jak nie muszę, to udaję, że muszę, bo lubię.
Zrozpędził.
Jej.
Na tym OS-ie zobaczyłem, jak działa porządny pilot. A dobra, nie chodzi. Jeszcze tutaj jeszcze.
Gdzie to było? Że tu niby kurwa.
Tu. Tak. Dobra.
Co, wyskakujesz?
Tak. Lecę. O ja pierdolę.
Już jest.
Podjedź. Do prawej. Dobrze, drzewo, prosto. Dobra. Jeszcze. Musisz minąć drzewo. Dobra, kręć. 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 Dopiero jak zeskoczę, to pod górę, tak? Dobra, stój. Czekaj. Teraz jedziesz idealnie na tą skarpę.
Dobrze czy nie?
Nie. Masz teraz pod sobą skarpę. Więc po prostu musisz ruszyć i jechać. Ale ja ucieknę stąd, czekaj. Ja uciekam wpierw. Ja ucieknę i wtedy jedź. Bo do tyłu nie cofniesz.
Może do tyłu cofnąć? Cofnąć do tyłu?
Czekaj, stój jak stoisz.
Ej! Mogę się cofnąć? Podpowiedz mi.
Ja zaraz zeskoczę. 3, 2, 1, skacz! Jedź, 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 nie hamuj, nie hamuj! Jedź, nie hamuj! Do prawej, do prawej! Dobrze, do prawej. Lecisz!
O, ciężki był ten OS.
No, to był naprawdę trudne. Ale nogi mi się... Telepią mi się nogi, nie? Taka adrenalina.
To kupa nogawce.
No. Ale już posrany byłem, jak się tak bujnęło tam.
No widać, widać, widać na siedzeniu, no.
Niestety szósty OS był naszym ostatnim, bo na samym starcie poszedł tam reduktor, a chwilę potem, gdy próbowaliśmy się wygrzebać, zagrzał się jeep, woda wyleciała i trzeba było się ratować. Próbuj jeszcze.
Jeszcze?
Znalazłem skrót.
<laughs> Właśnie widzę, że obrałeś inną trasę.
A to już chyba ostatni.
Co? Lepszy ten skrót?
Nie, <laughs> bardziej skrót. Co zapałem jeszcze? Co ci to?
Poszedł, poszedł, poszedł.
Ale ogólnie co, rajdzik bardzo fajny.
Tak.
To było na zasadzie takich jakby OS-ów, odcinków czasowych. Po taśmach jeżdżenie, bez pieczątek. Czasowo wydawałoby się, że te 11 OS-ów to jest mało, bo każdy trwał tam, nie wiem, po 2 minuty, 3 minuty, czasem 8 jak nam źle szło.
Dokładnie.
Ale cały dzień się zeszło do jazdy, to tamto i mamy aż 4.
Tak. Z 11 OS-ów wystartowaliśmy w 6. 4 ukończyliśmy. Tak. Więc jestem świetnym pilotem. Prawda? Przyznaję, że jestem świetnym pilotem?
Tak.
Tak. Miałem dużo energii, ponieważ przebiegłem tylko 4 OS-y z 11, więc no. <laughs> Każdy miałby dużo energii.
Dobrze, że fury nie trzeba pchać.
Tak. Wiesz, do bazy mamy jeszcze kawałek.
Nie mów hop.
Jeśli nic nie ma.
Już tak na poważnie podsumowując mój pierwszy start w roli pilota, muszę przyznać, że jest to praca o wiele trudniejsza niż się wydaje, kręcąc z boku kamerą. Wszelkie emocje pojawiające się w trakcie rajdu nie ułatwiają podejmowania decyzji, ale rola pilota bardzo mi się spodobała i mam nadzieję, że z Jeremim jeszcze wystartujemy nie raz. Co prawda, jeżeli pojedziemy jeepem, to już raczej z wyciągarką elektryczną. Bardziej celujemy w klasę wyczyn i samurajka, no ale zobaczymy, co da się zrobić. No i jeżeli macie okazję wystartować w kolejnych edycjach zlotu pojazdów terenowych Kaszuby 4x4, to serdecznie Was zapraszamy.
I co ty robisz?
Będziesz wyjeżdżał?
Podnosi samochód.
Masz taką moc?
Tak. To się będę podnosił. Może pójdzie wtedy. Albo nie. Nie wiem, kurwa, zobaczymy.